Cześć, wracam właśnie z sowiarni, byłem nadać list. Powiem wam, jakoś tak się wydarzyło, że trafiłem do zakazanego lasu. Wychodzę stąd właśnie, pomyślałem, a może po drodze zajdę, odwiedzę Hagrida, ale kurczę, przypomniała mi się przy okazji taka ciekawostka na temat samego Hagrida i właściwie ministerstwa. Ciekawostka na ten temat, że ministerstwo najprawdopodobniej wiedziało o tym, że Hagrid używa połamanej różdżki, albo przymykali na to oko, nie wiem, ale chciałbym się przyjrzeć tej sprawie, ale myślę, że najpierw się stąd deportuję, bo jest trochę zimno. <laughs> Tak lepiej, od razu lepiej. Dobra, fajnie. Tu jest teraz ciepło. Mogę się rozebrać. A tam gdzieś rzucę na fotel. Obok kota Hermiony. Dobra. I możemy zaczynać. Uff, ale zimno. Uff. Okej, ale zanim zaczniemy, chciałbym jeszcze prosić Was o jedną rzecz. Te osoby, które obejrzą film do końca, proszę zostawcie kciuka w górę dla statystyk, żebym wiedział po prostu, kto obejrzał film do końca, ile osób z Was obejrzało ten film do końca. A nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału, kliknijcie dzwoneczek, będziecie wtedy zawsze na bieżąco z nowymi materiałami. Zaczynamy! Chciałbym z Wami dzisiaj porozmawiać troszkę o Hagridzie i o Ministerstwie Magii. Otóż czytając jakiś czas temu Fantastyczne zwierzęta, napotkałem tam bardzo interesujące zdanie, które wprowadziło u mnie takie dziwne myśli, że coś mi, kurczę, tutaj chyba nie gra. Wziąłem później jeszcze tą książkę do ręki w odniesieniu do Księcia Azkabanu. Chodzi tutaj oczywiście o hipogryfa, no bo jak jest Hagrid, Fantastyczne zwierzęta, no to musi być hipogryf. Chodzi o Hardodzioba. Otóż o co mi chodzi? Już wam tłumaczę. Na początku książki w Fantastycznych Zwierzętach jest coś tutaj takiego. Zaklęcia zwodzące. Jest tutaj napisane na temat Urzędu Kontroli nad Magicznymi Stworzeniami. Jest napisane na temat klauzuli 73 i wytłumaczone, że wszystkie czarodziejskie rady ustawodawcze są odpowiedzialne za ukrywanie magicznych zwierząt, istot oraz duchów w granicach swego terytorium, a także za sprawowanie nad nimi opieki i kontroli. Jeśli którekolwiek z tych stworzeń wyrządzi krzywdę komukolwiek ze społeczności Mugoli, zwróci na siebie uwagę, czarodziejskie ciało ustawodawcze danego państwa zostanie pociągnięte, przepraszam, do odpowiedzialności przez Międzynarodową Konfederację Czarodziejów. I teraz wam przeczytam coś, co nie powinno tu pasować. Są tu opisane różnego rodzaju regulacje na temat magicznych stworzeń. Jest tak, zaklęcia zwodzące. Zwykli czarodzieje również biorą udział w ukrywaniu magicznych zwierząt. Na przykład ci, którzy są posiadaczami hipogryfów, mają prawny obowiązek rzucić na swoje zwierzę zaklęcie zwodzące, aby zniekształcić obraz hipogryfa, gdyby zobaczył go Mugol. Zapamiętajcie to, prawny obowiązek. Zaklęcia zwodzące należy codziennie odnawiać, ponieważ ich efekty nie utrzymują się długo.
Czym rzuca się zaklęcie? Oczywiście różdżką. I teraz przeczytam Wam kilka fragmentów z trzeciej książki i chyba zrozumiecie powoli, o co mi chodzi. A później jeszcze chwilę o tym pogadamy. W trzeciej części, czyli Więźniu Azkabanu, wszyscy dobrze wiemy, że był Hardodziob. W rozdziale szóstym, Szpony i Fusy, zatytułowany w ten sposób, jest opis pierwszej lekcji Hagrida, na które przyprowadził hipogryfy. Później był słynny lot Harry'ego na Hardodziobie, Malfoy się tam błaźnił, dostał po łapie i tak dalej, i tak dalej. To wszyscy to znamy. Ale przeczytam wam tak. Kusowało ku nim tuzin najdziwniejszych stworzeń, jakie Harry widział w życiu. I tu jest teraz opis hipogryfa. Kusowało ku nim tuzin. Hagrid, możemy wywnioskować, że Hagrid był właścicielem tuzina hipogryfów. Nie jednego, ale tuzina. Więc Hagrid miał obowiązek codziennie, każdego dnia, prawny obowiązek rzucać zaklęcie zwodzące na każde ze zwierząt. Zaklęcie zwodzące czym się rzuca? Zaklęcie w ogóle? Oczywiście różdżką. A przecież jak wiemy z drugiej części, Hagrid oficjalnie nie miał różdżki. Ministerstwo Magii przecież połamało mu tę różdżkę i nie mógł jej używać. Został wyrzucony z Hogwartu. Wszyscy wiemy, co się wydarzyło w drugiej części. Został oskarżony, no powiedzmy, o nieumyślne spowodowanie śmierci, że niby Aragog, czyli Akromantula, wielki pająk, przyczynił się do śmierci dziewczyny. Jak wiemy, oczywiście nie jest to prawda, ale ministerstwo tak myślało. Więc połamało mu też różdżkę, został wyrzucony z Hogwartu Hagrid, no i oficjalnie Hagrid nie miał różdżki i nie mógł czarować. Skoro nie był w stanie czarować, ponieważ nie był właścicielem różdżki, to nie mógł również być właścicielem hipogryfów. Tuzina hipogryfów. Tym bardziej, bo jeszcze jedno zwierzę gdzieś tam mogłoby ten, ale oficjalnie w szkole był nauczycielem w szkole, miał oficjalne stanowisko nauczyciela i był właścicielem tuzina hipogryfów. Powtarzam się może kilka razy, ale żebyście to dobrze zrozumieli, ponieważ on, nie mając prawa do rzucania zaklęć, bo nie był posiadaczem różdżki, nie mógł rzucać codziennie zaklęć, a miał prawny obowiązek. Więc jeżeli to było jakoś zarejestrowane w szkole, że był właścicielem, no to czemu nikt nie miał nad tym pieczy? Czemu nikt nie zainteresował się tym, że Hagrid rzuca nielegalne zaklęcia na hipogryfy, bądź ich nie rzuca, a jest właścicielem? Czemu Urząd Kontroli nad Magicznymi Stworzeniami nie kontrolował tego? Czemu rządowa instytucja nie pilnowała i nie stała na straży tego, Czego na straży miała stać? Ale może to tylko sobie tak przeczytałem, może jest w dalszej części książki jakiś opis. No przecież zobaczcie, przecież tu jest dopiero początek. Tu mam, ale choć tutaj mam jakieś dziwne kartki pozaznaczane. Zaraz wam przeczytam, co jeszcze znalazłem na ten temat. Może po prostu zaraz ministerstwo coś powie na ten temat, tak? Może. Tu mamy list, który Hagrid dostał z ministerstwa. Szanowny panie Hagridzie, w toku naszego dochodzenia w sprawie ataku hipogryfa na ucznia podczas prowadzonej przez pana lekcji przyjęliśmy zapewnienie profesora Dumbledora, że nie ponosi pan odpowiedzialności za ten żałosny incydent. Okej, no to wydawałoby się być w ogóle w porządku cała sytuacja. Musimy jednak stwierdzić, że rzeczony hipogryf wzbudził nasz niepokój. Postanowiliśmy więc rozpatrzyć oficjalną skargę złożoną przez pana Lucjusza Malfoya, powierzając dalsze dochodzenie Komisji Likwidacji Niebezpiecznych Stworzeń, czyli kolejna oficjalna rządowa instytucja. Przesłuchanie odbędzie się 20 kwietnia, czyli jakieś przesłuchanie, widzimy bardzo oficjalnie. I prosimy, aby stawił się pan w dniu razem z rzeczonym hipogryfem w biurze komisji w Londynie, do czego hipogryf powinien zostać spętany i odizolowany. Łączymy wyrazy szacunku. Czyli oni dobrze wiedzieli, że on jeszcze go musi przyprowadzić, więc dobrze wiedzieli, że musi być rzucone na niego zaklęcie. A wszyscy dobrze wiedzieli, że Hagrid nie ma różdżki. Ale jest to teraz wyrwane z kontekstu, a ktoś, kto nie czytał książek, tylko oglądał filmy, zaraz mi powie, że tego listu wcale nawet Hagrid nie dostał. No ale teraz patrzmy. Po co ci to, Hagridzie? Zapytał Harry, wskazując na ubranie. Sprawa Hardodzioba przed Komisją Likwidacji Niebezpiecznych Stworzeń, powiedział Hagrid. W ten piątek on i ja jedziemy do Londynu. Zamówiłem dwa łóżka w Błędnym Rycerzu. Czyli Hagrid o tym wiedział. Tu się dalej ciągnie sprawa. Rozdział 15. Finał Quidditcha. Kochana Hermiono, przegraliśmy. Pozwolili mi zabrać Hardodzioba z powrotem do Hogwartu. Data wykonania wyroku zostanie ustalona. Dziobkowi podobał się Londyn. Podobał mu się Londyn, czyli mamy potwierdzenie, że on był w tym Londynie, czyli musiało być zaklęcie zwodzące rzucone. No bo jednak zostałby Hardodziob raczej gdzieś tam rozpoznany. Ciekawe, jak w ogóle on wyglądał. Nie ma nic na ten temat napisane. Nigdy nie zapomnę, jak nam pomogłaś, Hagrid. Mamy potwierdzenie, że to jego list. Dalej. Przegrałem apelację. Egzekucja ma się odbyć o zachodzie słońca. Nic nie możecie poradzić, nie przychodźcie, nie chcę, żebyście na to patrzyli. Hagrid. Czyli dalej sprawa się ciągnęła. Dalej sprawy sądowe były. Jeszcze apelował. Czy do tego czasu nikt nie zauważył, że coś tutaj nie gra? Że Hagrid nie jest właścicielem różdżki, a jednak on dalej ma tego hipogryfa? Sprawa dalej się ciągnie i nikt nie zauważył, że coś tu nie gra? Idźmy dalej.
Kiedy znów rozległ się głos Knota, decyzją Komisji Likwidacji Niebezpiecznych Stworzeń hipogryf Hardodziob, zwany dalej skazanym, zostanie uśmiercony 6 czerwca o zachodzie słońca. Wyrok ma być wykonany przez ścięcie, a dokonać tego ma wyznaczony przez komisję kat Walder Macnair. Świadkami są Hagridzie. Podpisz tutaj. Bardzo oficjalnie widzimy. Czyli wszyscy o wszystkim wiedzą, nawet sam minister magii przyszedł na to wydarzenie. I teraz dalej. Gdzie on jest? Dobiegł ich piskliwy głos członka komisji. Gdzie jest to zwierzę? Było tu przywiązane, powiedział ze złością kat. Sam widziałem. O, tutaj! To bardzo dziwne, rzekł Dumbledore, a w jego głosie pobrzmiewała nuta rozbawienia. Ktoś go odwiązał, warknął kat. Trzeba przeszukać błonia, las. Macnair, czy naprawdę sądzisz, że gdyby ktoś rzeczywiście ukradł hipogryfa, to prowadziłby go po ziemi? Przeszukaj niebo, jeśli potrafisz. Hagridzie, napiłbym się herbaty. Tralala. Albo brandy, znowu piją. I może właśnie przez te picie w Ministerstwie Magii też tam może coś popijali, jakieś brandy i może ktoś nie dopatrzył się tego wszystkiego. Otóż przekopałem trochę internetu i za bardzo nie znalazłem nic na ten temat, aby posiadacz hipogryfa musiał rzucać na niego zaklęcie, którym posiadaczem tuzina <laughs> hipogryfów był Hagrid, który nie był zdolny rzucić zaklęcia, no bo nie miał różdżki. Więc albo Ministerstwo Magii, albo Urząd Kontroli nad Magicznymi Stworzeniami przymykali oko i wiedzieli o tym, że Hagrid miał różdżkę swoją naprawioną, albo jakąś inną, nielegalną, niezarejestrowaną i rzucał codziennie zaklęcie. No albo o tym nie wiedzieli i ktoś olał całą sprawę. No ale zobaczmy, przecież nawet sam minister magii był na miejscu tam, wiedział, że on uciekł, nawet najprawdopodobniej nie było to nigdzie zgłoszone. Nikt nie szukał tego zwierzaka. Wszyscy wiedzą, że codziennie trzeba rzucać to zaklęcie, bo ono działa krótko po prostu i trzeba je codziennie każdego dnia odnawiać. Więc tak naprawdę już następnego dnia jakieś mugole mogły zobaczyć Hardodzioba latającego po niebie. I minister magii olał sprawę. Nie mamy napisane nigdzie, że trwały jakieś oficjalne poszukiwania. No chyba, że padło gdzieś takie zdanie, a ja się tego nie doczytałem. Jeśli wiecie coś na ten temat, napiszcie mi w komentarzu, a ja to sprostuję i zmienię zdanie. Więc dodatkowo nie było prowadzonego żadnego śledztwa w sprawie prawdopodobnego nielegalnego posiadania różdżki lub używania tamtej połamanej. I ktoś może jeszcze tutaj powiedzieć, No ale przecież w pierwszej części Hagrid przychodzi po Harry'ego, żeby go wziąć do Hogwartu i czaruje. I że przecież jakby ktoś wokół Harry'ego użył magii, no to ministerstwo by o tym wiedziało. Otóż nie, bo Harry nie był jeszcze uczniem Hogwartu i nie był posiadaczem różdżki, więc Harry nie miał jeszcze na sobie namiaru, a namiar to jest zaklęcie, dzięki któremu wykrywa się magię rzucaną przez niepełnoletnich czarodziejów. Ale to działa w taki sposób, że wykrywa magię wokół tego czarodzieja, na przykład w miejscu zamieszkania. Mogą padać tam różnego rodzaju czary rzucane przez rodziców chociażby, albo przez starsze rodzeństwo, które może używać już magii. Nie wiadomo konkretnie, jaki czarodziej rzucił dane zaklęcie. A że Harry nie miał na sobie namiaru, zaklęcie rzucane przez Hagrida, kiedy rozpalał ogień, podgrzewał kiełbaski, no nie było to wykryte. Ale przy sprawie Hardodzioba jasno dało się wykryć, że coś tu nie gra, że przecież Hagrid nie mógł mieć różdżki, bo była połamana. Więc widzimy tutaj naprawdę wielką niekompetencję ministerstwa, albo jest gdzieś to wytłumaczone, a ja się tego po prostu nie doczytałem, ale przewertowałem całe dwie książki specjalnie, żeby się czegoś dowiedzieć, przekopałem internety i naprawdę za wiele na ten temat nie ma. Jeżeli wiecie, dajcie mi znać w komentarzach i dajcie znać, co myślicie o całej tej sprawie. A ja muszę uciekać na 9 3/4, bo zaraz pociąg mi ucieknie. Aaaa!